Nazywam się Marek Janikowski. Razem z Piotrkiem Kurczabem w Srebrnej Górze zbudowaliśmy ponad 15 km tras rowerowych, tras enduro. Fajne miejsce dla miłośników kolarstwa górskiego. Dzięki ludziom dobrej woli udało się zrobić kawał dobrej roboty. Teraz liczymy na Was, że pomożecie nam rozbudować ten projekt. Chcemy dobudować wariant B, wariant D, który będzie miał 4 km i przedłuży całość zjazdu do prawie 8 km. 8 km naprawdę dobrej zabawy. Ponadto za zebraną kasę urozmaicimy to, co już jest dotychczas. Kupimy drewno, zrobimy bandy, hopy, dropy. Będzie naprawdę fajnie. Choć fajnie jest już dziś. Chyba jedzie Piotrek.
Cześć!
Jak było?
Nazywam się Piotrek Kurczab, ale super. Wierzę, że to miejsce ma potencjał, ale trzeba je udoskonalać, tak więc wierzę, że możemy zrobić to razem. Wierzę, że Polak potrafi. Zróbmy to razem.
By jeździło się lepiej.